Nikt nie zaprzeczy, że w życiu najważniejsze jest zdrowie. Specjalnie dla Państwa przygotowaliśmy nowy program, w którym będziemy promowali zdrowy tryb życia. Czas na Twoje zdrowie. Zapraszam do oglądania.
Jednym z najczęstszych życzeń, jakie składamy sobie przy różnych okazjach, jest życzenie zdrowia. Aby jednak cieszyć się dobrym zdrowiem, musimy o nie dbać już od najmłodszych lat. Istotną rolę odgrywa tu profilaktyka zdrowotna. Jest to najbardziej opłacalna inwestycja.
Całość problemu zmierza do tego, żeby zmienić styl życia, żeby zachowania zdrowotne u nas się przesunęły w te klasyczne zachowania, gdzie wyeliminowano czynniki ryzyka chorób cywilizacyjnych. Palenie, poprawne, prawidłowe żywienie, unikanie alkoholu, duża aktywność fizyczna i unikanie stresu. I cały świat poszedł w tym kierunku, eliminuje te czynniki ryzyka chorób cywilizacyjnych i tutaj odniósł świat, czy też te kraje wysoko rozwinięte, uprawiając to, osiągnęły te efekty.
Rolą samorządu jest promocja ochrony zdrowia i profilaktyki, dlatego w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podlaskiego odbyło się spotkanie, na którym naukowcy oraz samorządowcy dyskutowali o problemach chorób pneumokokowych, meningokokowych oraz kleszczowego zapalenia mózgu.
Postanowiliśmy rozpropagować wiedzę na temat tego problemu zdrowotnego wśród pozostałych samorządów, powiatów i gmin. Uczestnikami konferencji są przedstawiciele samorządów terytorialnych, służb sanitarno-epidemiologicznych, służb mundurowych, przedstawiciele świata nauki, nauczyciele akademiccy. Głównym celem naszej konferencji jest rozpowszechnienie informacji o możliwościach zapobiegania problemom zdrowotnym związanych z kleszczowym zapaleniem mózgu.
Konferencja została zorganizowana przy współpracy Fundacji Aby Żyć.
Fundacja Aby Żyć to organizacja, która powstała w celu propagowania profilaktyki zakażeń chorobami zakaźnymi układu nerwowego. To organizacja, która powstała na bazie doświadczeń prywatnych, jest to organizacja społeczna. Działamy na rzecz profilaktyki poprzez szczepienia w myśl naszego motto zapobiegamy i zwalczamy, aby żyć. Także popieramy szczepienia na tej zasadzie, że zapobiegajmy wszystkiemu, czemu można zapobiegać skutecznie i właśnie takim zapobieganiem są szczepienia ochronne.
Wielu nieszczęść w życiu nie da się przewidzieć, przed wieloma nie da się też zabezpieczyć. Są jednak takie, którym można zapobiec, na przykład odkleszczowemu zapaleniu opon mózgowych czy boreliozie. Przed pierwszą skutecznie uchroni nas szczepionka. Niestety na boreliozę nie ma szczepionki. Leczy się ją antybiotykami.
Jeżeli wybieramy się w teren, gdzie jesteśmy eksponowani na pokłucia przez kleszcze, należy pamiętać, O ryzyku, jakie niesie ze sobą pogryzienie przez kleszcza, pokłucie przez kleszcza. Mogą to być dwie choroby. Może to być kleszczowe zapalenie mózgu, jest to choroba wirusowa, na którą nie ma leczenia, jest tylko leczenie objawowe, bądź borelioza, choroba bakteryjna, skutecznie leczona antybiotykami. Wiedząc o tym zagrożeniu, należy pamiętać o odpowiednim ubraniu czy stosowaniu repelentów, które odstraszają kleszcze i zniechęcają do wkłucia się w naszą skórę.
Niezwykle groźne, szczególnie dla malutkich dzieci, są pneumokoki. Naukowcy i lekarze alarmują, po co ryzykować zdrowie, a nawet życie dziecka, narażając je na choroby wywołane przez te bakterie, skoro można zabezpieczyć je poprzez szczepienia.
Szczepić warto przeciwko bakteriom tak zwanym otoczkowym, ponieważ budowa tych bakterii otoczka jest bardzo groźna dla dzieci, małych dzieci do lat 2, które nie potrafią w sposób naturalny wytworzyć odporności przeciwko tymże bakteriom, a szczepionki są dostępne. Są dostępne dla niemowląt powyżej drugiego miesiąca życia. Oczywiście one są zalecane, więc to lekarz rodzinny zaleca, że warto byłoby zaszczepić państwa dziecko, ale decyzja zależy od rodziców, ponieważ płacą oni za koszt szczepionki. A dlaczego warto? Dlatego, że gro zakażeń i tych ciężkich zakażeń przebiega w pierwszym roku życia, czyli u niemowląt. Można zaszczepić w drugim roku życia, ale też będzie chroniło przed zachorowaniem w drugim roku życia. Ale mogą się rodzice spóźnić, bo ze względów finansowych, ekonomicznych przesunęli szczepienie na późniejsze lata, a ryzyko zachorowania i groźba choroby i śmiertelność choroby, ryzyko zgonów jest najwyższe w tej grupie dzieci najmłodszych. Tu mówię wspólnie o meningokokach i pneumokokach.
Szczepionka kosztuje około 200 zł. Niestety wielu rodziców nie szczepi swoich pociech w porę.
Nasza pani doktor, pediatra, przy wizycie kontrolnej po urodzeniu Łukasza zaleciła i podkreśliła, że bardzo ważnym szczepieniem jest szczepienie na pneumokoki. Mieliśmy w planie, po ukończeniu 2 miesięcy Łukasz miał być zaszczepiony na pneumokoki. Niestety choroba przyszła pierwsza.
Mój syn Igor zachorował w wieku 7 miesięcy na pneumokokowe zapalenie opon mózgowych.
Mój synek Karolek, mając 5 miesięcy, zachorował na zapalenie ucha. Okazało się, że jest pneumokokowe zapalenie opon mózgowych.
Anielka miała 7 miesięcy, jak zachorowała na zapalenie opon rdzeniowo-mózgowych i mózgu.
Infekcje wywołane przez pneumokoki są obecnie jednym z najważniejszych problemów zdrowia publicznego. Bakterie te mogą być przyczyną groźnych dla życia i zdrowia chorób, takich jak zapalenie płuc, zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych czy sepsa.
Znana jest w społeczeństwie sytuacja czy nazwa sepsa. Po polsku mówimy to posocznica. Jest to nic innego jak zespół objawów zakażenia uogólnionego, czyli najcięższego. I zarówno pneumokoki, jak i meningokoki mogą spowodować taki sam ciężki obraz kliniczny. Może pneumokoki częściej zapalenia płuc, ale to są też ciężkie u dzieci. A z kolei meningokoki, jeżeli już powodują posocznicę, to i ryzyko zgonów wzrasta. Jest też tak zwana ta postać piorunująca, o której media mówią, w której w przeciągu kilku godzin meningokoki mogą zabić. Mimo że nasza pomoc, nasza medyczna pomoc jest jak najbardziej właściwa, wszystko zrobiliśmy, a mimo to choroba tak szybko postępuje, że trudno się, no, po prostu zabiera. Zabiera istnienie ludzkie i tego małego naszego pacjenta.
Zakażenia mogą występować w każdym wieku, ale najgroźniejszy przebieg jest u niemowląt, małych dzieci do 5 roku życia. Na zakażenia pneumokokowe mogą zachorować wszyscy, młodzież, osoby dorosłe, szczególnie osoby starsze z przewlekłymi innymi chorobami. Wtedy zakażenie nakłada się na inne choroby i przebieg jest wyjątkowo ciężki. Od wielu lat, bo już na świecie w 2000 roku Amerykanie wprowadzili szczepionki przeciwko pneumokokom dla dzieci, bo wcześniej były polisacharydowe, ale dla dzieci są specjalne szczepionki przeciwko pneumokokom, tak zwane skoniugowane, które dają lepszą odporność, szybką odporność. Dlatego mamy w tej chwili kilka dostępnych szczepionek, które zalecamy i w zależności od tego nie należy odkładać szczepień, ponieważ czekanie, że im dziecko będzie starsze i wtedy będzie wymagało mniejszej ilości dawek szczepionki, a z tym się wiążą finanse.
Światowa Organizacja Zdrowia umieściła infekcje pneumokokowe obok malarii na pierwszym miejscu listy chorób zakaźnych, których zwalczaniu oraz zapobieganiu należy nadać najwyższy priorytet.